Cześć, znajdujemy się na przejeździe kolejowym w Braniewie na ulicy Kolejowej. Dobrze, zaczniemy od prezentacji. Tu jest sygnalizator S2, a tam S1. Popatrzcie. O, tutaj masz zwóz 1G50 regerowane przez PAP. Idziemy na drugą stronę. Popatrzę. Tutaj mamy szlak na Elbląg, a tutaj mamy szlak na Rosję. Popatrzę. Przejazd kolejowy się znajduje na linii kolejowej numer 204, a tak dokładnie to na 83 kilometrze i 469 metrze tej oto linii kolejowej. Tu jest drugi sygnalizator. Popatrzę. Idziemy. Tam już zakończę film. Tu jeszcze mamy semafory. A tam stację w Braniewie. Popatrzcie. Tu jest napisane zwóz. Popatrzę. Zwóz. Jeszcze tutaj ma się budkę dróżnika. Ja już się znam z wami żegnam. Zdawał się Szymon Warzychowski. Pa!